Witam wszystkich, z tej strony Luigi Cramp. <clears throat> Dzisiaj sobie zrobimy mały remoncik w mojej kosteczce pięćdziesięciolitrowej. A będzie to dokładnie posadzenie nowych roślin. Tego pogostemona, który tutaj trochę zmarniał i się nie przyjął, wyciągniemy sobie i posadzimy sobie hygrofilię. A tą lobelię, co tutaj jest Cardinalis, też sobie wyciągniemy, bo słabo tutaj rośnie. Przesadzimy sobie ją sobie do głównego zbiorniczka, do czterysta pięćdziesiątki i w zamian tego posadzimy tutaj kryptokorynę. Także zabieramy się do roboty. Tak. A więc na pierwszy ogień idzie kryptokoryna pigmeja. Bardzo ładna roślinka. piętnaście dwadzieścia centymetrów wysokości. Akurat na drugi plan się super nada. A druga roślina, tak jak mówiłem, to jest Hygrofilia glabra. Ona pójdzie ładnie na trzeci plan sobie zamiast tego pogostemona. Ale zajmiemy się pierwsze tą kryptokoryną. Tak, koszyczki nam potrzebne nie będą, tak żeby się z tym nie cackać, to to rozcinamy, bo korzenie są bardzo dorodne, duże, także można je poobcinać. Ogólnie to nie lubię tych roślin wyciągać z tych wat, które oni tutaj cisną, no ale roślin in vitro też nie lubię. Także z dwojga złego lepiej to zawsze z koszycz-, z koszyczków wyciągać. Ale się wrosła. Akurat jeśli chodzi o kryptokorynę, nic się nie stanie, jak jej uszkodzimy trochę korzenie, a nawet troszkę, troszkę lepiej będzie to dla niej, bo po prostu lepiej, lepiej się przyjmie. Układ korzenny będzie lepiej pracował. Gdzieś kiedyś czytałem na jakimś forum właśnie, że Kryptokorynu właśnie dobrze jest trochę układ korzenny uszkodzić przed posadzeniem. Wtedy one się lepiej ukorzeniają, lepiej rosną. Dobra. To będziemy mieli. Zaraz sobie ją weźmiemy do przepłukania pod bieżącą wodę. I tu Hygrofilia glabra. dwadzieścia czterdzieści centymetrów. Ta już pójdzie troszkę lepiej. Ma fajne, grube łodygi. Także ona powinna iść bezproblemowo. Porozdzielamy ją sobie na mniejsze części. Te akurat korzenie są dość takie krótkie. Także nie jest, nie ma problemu, żeby ją porozdzielać. Też fajna roślinka jest. Później Wam pokażę, jak ten pogostemonik się przyjął w dużym zbiorniczku. To jest niebo a ziemia. No ale no niestety czasem tak jest. Dobra. Ładny pęk sałaty. To sobie zostawimy tutaj. To sobie idziemy przepłukać bieżącą wodę. Dobra, roślinki są już przepłukane. Odpoczywają sobie w tym pojemniczku. Za chwilę będziemy wyrywać z pięćdziesiątki, a tutaj chciałem Wam pokazać, jak się ten, ten pogostemonik przyjął ładnie. To są wszystko szczepki z tej pięćdziesiątki. Ładne, grube łodygi, liście. Pięknie się tutaj przyjął. Już sobie go zdążyłem podzielić, na lewą stronę dać. No niestety w tej pięćdziesiątce zmarniał. Także zabieramy się do roboty. Dobra, na początek podłączymy sobie filterek, albo chociaż zmniejszymy sobie przepływ.
Przesuniemy sobie lampkę i spuścimy sobie wody. Oczywiście jeszcze grzałeczka. Mhm. Myślę, że osiem litrów wody starczy. No, szybki szpil, bierzemy się za wyciąganie roślin. Na początek spróbujemy dostać te kardinalisy. Te kardinalisy w sumie nie są takie złe, ale nie chcę ich tutaj, ponieważ no, sądzę po prostu, że w, że w tej czterysta pięćdziesiąt one sobie będą lepiej radziły. Tu mają one troszkę mało miejsca też, także Lepiej sobie będą rosły tam. O, tutaj się jeszcze pinafida zaplątała. To ogólnie jest roślina inwazyjna moja. Gdzieś ją kiedyś dostałem, taki szczepek posadziłem, nie, ani się nie rozrasta, ani nie rośnie. Do wywalenia. Dobra, tutaj trzeba będzie już zaingerować ręką, żeby to wyrwać. Oczywiście nie może zabraknąć tutaj zniszczenia innych roślin, bo akurat wyciągam małego anubiaska z Dragonstone'em, ale to się później przyklei. Tutaj już widzę, że jest problem, bo są bardzo mocno ukorzenione, ale poradzimy sobie. Najważniejsze to nie bać się takich operacji przeprowadzać u siebie w zbiorniku. Jak się chce czegoś pozbyć, a ma się pojęcie, zna się swój zbiornik, to jeśli jest ochota coś zmienić, to po prostu nie bać się, tylko to robić. Że jakiś syf wyskoczy do wody czy coś, nie przejmować się tym. Po to jest filtracja, żeby sobie z tym poradziła. Jeszcze jakieś łodygi, pozostałości, a zresztą sobie filterek poradzi. Nie ma co panikować. Zresztą tutaj jest u mnie taka filtracja, że moment i to wszystko jest czyściutkie. Ryby na tym nie ucierpią. Dobra. Syf się zrobił, wiadomo. Ale to nic nie szkodzi. Dobra. Sadzimy teraz hygrofilię.
Biorę roślinkę do ręki, pęsetę, łapię koło korzenia i pewnym ruchem do podłoża. Idzie to bardzo sprawnie, bardzo ładnie. Wchodzę. Ta się coś uparła. O. Bardzo ładnie, bardzo sprawnie to idzie. Dobra, damy na chwilę pauzę. Dobra, hygrofilia została posadzona. Teraz posadzimy sobie tą kryptokorynkę. Podetnę jej tylko troszkę korzonki, żeby szło ją ładnie wepchnąć w podłoże. Tak się prezentuje. I sadzimy. Dobra. Troszkę przekopimy piaseczek.
W akwarium jak w ogródku. Coś nie pasuje, łopatka przekopać. Potem wszystko będzie pasować. Dobra. Roślinki posadzone. Prezentuje się to tak. Jest bardzo wielki syf. Woda wzburzona, podłoże wzburzone. Chociaż za dużo syfu w podłożu nie ma. Pokażę Wam już, jak się troszkę przefiltruje, jak już woda będzie uzupełniona. Jak wiadomo, u mnie się nic zmarnować nie może. Także pogostemonik, Pinnatifida i ta Lobelia cardinalis trafiły tutaj do mojego zbiorniczka, który się znajduje pod czterysta pięćdziesiątką. To jest taki zbiorniczek przejściowy dla ryb. Daję tutaj szczepki roślin, które mi zostały. No i oczywiście mam tutaj mnóstwo ślimaczków do swojego kolcobrzucha czerwonookiego jako przysmaczek. Nie muszę kupywać, nie muszę się nikogo prosić. Mam swoje. Oczywiście pisti tutaj jest co niemiara. Limnobium też tutaj jest. No i roślinki tutaj sobie posadziłem. Zobaczymy, co z nich wyniknie. Tak, pokażę Wam teraz, jak w pięćdziesiątce sytuacja wygląda. To więc po około piętnastu minutach zbiorniczek już jest prawie czysty. Roślinki prezentują się oto w ten sposób. Bardzo ładny zielony kontraścik teraz nadało temu akwarium. No, za jakiś czas zrobię update. Pokażę, jak wyjdą do światła, jak się przyjmą ładnie. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.